Cześć. Z tej strony Arch. Zdecydowałem się nagrać poradnik. Poradnik na temat odgrywania postaci. Problemu, który przewinął się wiele razy u mnie w grupie. Od, od tych paru lat e, nawet u mnie się przewijał, bo wiadomo, jak się zaczyna nową, nową rzecz, nowe hobby, to się nie jest w tym profesjonalistą od razu, prawda? Chciałem porozmawiać dosyć luźno na temat moich przemyśleń, na temat mm, wskazówek, które mógłbym dać. Całkiem spora ilość osób potrafi się bardzo szybko poddać z er pe gami, sądząc, że nie są w stanie odgrywać postaci. Lub też po prostu przeraża ich fakt swojej pierwszej sesji. No więc jak to zrobić? Jak, jak odgrywać te postacie? Nie jesteście aktorami, nie mieliście nigdy udziału w żadnych takich rzeczach, nie wiem, nie dubbingowaliście, czy, czy, czy nie bawiliście się w podobne rzeczy w jakichś grach, czy czymkolwiek. No to przejdźmy sobie chociażby do naszych najmłodszych lat. Większość z nas bawiła się na różne sposoby jako dzieci i chociażby udawaliśmy, prawda, że patyk potrafi być mieczem, a że patyk potrafi być jakimś pistoletem. E, przebieraliśmy się niektórzy z nas za na przykład jakiś, nie wiem, Zorro, Supermany, księżniczki, Spidermany czy coś podobnego. I wydaje mi się, że jak byliśmy dziećmi, to szczególnie nasza wyobraźnia była niesamowicie nieograniczona. Nie musieliśmy wiedzieć wszystkich szczegółów, detali, żeby się wczuć w takie rzeczy. Czy bawiliśmy się sami, czy bawiliśmy się z jakimiś znajomymi, przyjaciółmi, czy rodziną. No właśnie. Powiedzmy coś bardziej trochę przyziemnego niż te księżniczki, bohaterowie i tak dalej. Niektórzy z nas na przykład bawili się jako sprzedawców w sklepie, prawda? Przecież dziecko nie wie, jak prowadzić sklep, tak? Nie wiemy, czym jest rozliczanie pitów, podatki, zamawianie towaru i to wszystko. Nie wiemy tego, ale to odgrywamy. I tą myślą uważam, że jak się zaczyna, powinno się iść.
Nie stresować się i nie myśleć, że trzeba znać setki stron na temat jakiejś postaci, którą chcecie odegrać, jakiejś rasy, jakichś krain, tego wszystkiego. Nie, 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 absolutnie. Najważniejsze jest to, żeby nie nakładać na siebie zbyt dużo presji z tym związanego. Bo to jest najbardziej niebezpieczna rzecz, która sprawi, że łatwo jest zrezygnować z tego pięknego zajęcia, jakim są gry R P G, czyli po prostu zbyt wysokich oczekiwań od siebie pod względem, że oczekujecie, że będziecie od razu mistrzem nad mistrzami. Niezależnie czy prowadzicie sesję, niezależnie czy jesteście graczami nowymi, czy już troszeczkę to robicie, a chcielibyście, jakby to <laughs> powiedzieć, swój warsztat po prostu polepszyć. I jako taką prostą wskazówkę, by się odciąć tego, że jest się po prostu osobą, która gra, a postacią, bardzo polecam, by mówić z pierwszej osoby, kiedy jesteście w postaci. To znaczy, jeżeli jesteśmy sobie jakąś osobą, to nie mówimy: moja postać Beata idzie zapłacić za broń. Tylko powiedzmy to po prostu. Wybieram się teraz, żeby zapłacić za broń. Jest to bardzo prosta rzecz, która nie wymaga od was przesadnej jakiejś manipulacji głosem czy, czy czymś takim, a robi duże wrażenie. Bo im więcej wkładamy tego, moja postać robi to, moja postać robi to, tamto, i jest to po części trochę takie, jakbyśmy mieli taką figurkę, której po prostu losami kierujemy. W moim odczuciu grania w R P G jest to na takiej zasadzie, że jednak angażujemy się w pewien sposób, a traktowanie swojej postaci jak coś bardzo fikcyjnego, tak, że my jesteśmy przyziemni, że tak powiem, a, a nasza postać tam gdzieś tam istnieje sobie, a traktujemy ją dosyć, mm, no jak tą kartkę papieru, którą mamy przed sobą, prawda, czy jakiś tam dokumencik. Podam przykład troszeczkę bardziej wymagający, czyli odgrywanie emocji. Na zasadzie, że dużo osób, które zaczynają swoją przygodę, troszeczkę zapominają o tym, że każdy z nas jakieś tam ma emocje.
I bardzo często słyszałem, mm, to jest najczęstszy przykład, że moja postać się śmieje. Dlaczego się nie zaśmiać po prostu, tak? W postaci śmiejemy się po prostu zamiast powiedzieć coś takiego. To jest jakby taka drobna rzecz, ale jak tego się słucha, szczególnie jak się tego nie wypowiada, a właśnie słucha, to czuć to. I to jest naprawdę przyjemne słyszeć te odgrywanie emocji, czy to jest śmiech, czy to jest płacz, czy to jest złość, czy to jest nuda, depresja, cokolwiek takiego. Wiadomo, przełamywanie się do takich rzeczy wymaga czasu. Jak wspominałem, nie ma co robić na sobie presji, ale warto mieć te rzeczy z tyłu głowy, bo może tobie się przydadzą. I tutaj ktoś by mnie spytał, po co to wszystko? Dlaczego nie mogę po prostu mówić jednym tonem głosu, robić co tam muszę na tej sesji? Ponieważ jeżeli zaczniesz robić takie rzeczy, zaczniesz je wprowadzać powolutku, jest duża szansa, że zainspirujesz swoich graczy, swoich kolegów, czy osoby ci nieznane, czy swojego G M-a, czy to właśnie G M zainspiruje swoich graczy. Jest to przyjemne, bo im bardziej w moim odczuciu imersja jest większa na sesji, tym łatwiej mi zapomnieć o, o wszystkim, co nas otacza. Odłożyć na bok sprawy życiowe, to, co tam się dzieje i po prostu skupić się na tym momencie. Dodatkowo jeszcze te osoby, które zainspirowałeś, zainspirowałaś, mogą się trafić takie, które by chciały ci dorównać i wtedy zacznie się jakaś taka rywalizacja. Tylko zdrowo z tą rywalizacją, bez przesady. Bo też nie chcemy doprowadzić do sytuacji, w której osoby by się cały czas ścierały i przykładowo byłyby pięć osób w grupie, które przychodzą odegrać coś, dobrze się bawić, a ty lub ty z kimś zajmujecie jakby cały czas antenowy, jak ja to zwykłem nazywać. Bo oczywiście w moim odczuciu każde, każda z osób będąca na sesji powinna dawać pewien ten procent. Jeżeli jest pięć osób łącznie w grupie, to dla mnie każda osoba powinna dawać powiedzmy te około dwadzieścia procent. Bo to nie jest tak, że tylko jedna osoba ma zabawiać wszystkich. Wszyscy jesteśmy uczestnikami czegoś takiego i każdy powinien mieć możliwość, by pociągnąć jakiś swój wątek fabularny postaci, czy mieć szansę, w której może się wykazać.
Zmieniając delikatnie temat, chciałbym powiedzieć troszeczkę o stereotypach. Na tym przykładzie damy sobie świat fantasy. Świat, w którym istnieją, wiadomo, krasnoludy, elfy i podobne rasy. Wiele osób, kiedy tworzy przykładowo krasnoluda, nadaje mu cechy, że ma na ogół topór, żłopie piwo i zawsze jest porywczy, łatwo się denerwuje i ma jakieś obsesje na punkcie złota. Jeżeli to jest coś, co wam się podoba i chcecie tak grać, nie ma sprawy. Ale ja bardzo zachęcam do tego, żeby łamać stereotypy tych wszystkich klas, ras i podobnych. Bo jeżeli myślelibyśmy stereotypami tylko i wyłącznie, tak, to jeżeli byśmy tworzyli postać Polaka, powiedzmy, w, w jakimś świecie fantasy, to co? Narzeka tylko, pije wódkę? No, no nie, no. Więc czemu miałoby być inaczej z rasami w fantastyce, powiedzmy, tak? Czy oczywiście te zasady możecie zastosować do każdego świata? Czy to będzie sci-fi, czy to będzie jakiś horror, cokolwiek takiego. No więc wracając do krasnoluda. Krasnolud nie zawsze musi być taki, jacy są jego bracia, prawda? Nie zawsze musi być taki. Ja zachęcam, żeby wychodzić stereotypom na przekór. Powiedzmy, krasnoludy są wojownicze, zawsze mają swój honor i się nie wycofują. A może by tak zrobić krasnoluda zupełnie innego? Krasnoluda, który się boi, który czuje na sobie taką ogromną presję swojej rodziny, że, że kompletnie nie potrafi sprostać tym wymaganiom. Zaczyna mieć lęki, zaczyna chcieć uciec od tego, nie chce być wojownikiem. W taki sposób się czuje. Może, może szuka jakiejś innej drogi. I takie historie mogą rozwinąć się bardzo ciekawie. Rzadko się trafiają ludzie, którzy chcą grać po prostu rycerzami, którzy ratują księżniczki. Dajmy inny przykład. Półelf Bard. No jak Bard, no to na pewno podrywa, prawda? Wszystko podrywa. Smoka podrywa. Wszystkie dziewczyny w całym mieście jego. Ale dlaczego? I jaki ma, jaki ma powód w tym wszystkim? Dlaczego by chciał to robić? Czy dlatego, że szuka chwały, sławy? Czy po prostu inspirujecie się jakąś postacią?
czy stereotypem. A co gdyby tak ten bard śpiewał i miał pieśni dramatyczne, opowiadające o tym, że stracił kogoś, kogo kocha i teraz żyje w kompletnym celibacie i nie może się na nikogo otworzyć. Bohaterowie, których tworzą gracze, na przykładzie chociażby tak fantastycznej produkcji jak Shrek. Tak, moi drodzy, uważam osobiście, że Shrek jest pięknym przykładem, ponieważ jest bardzo lubiany, a jest postacią dosyć niestandardową. Jest gburowaty, ma, że tak powiem, ciężki charakter, ale się powoli, powoli otwiera. Nie jest osobą, na którą byśmy spojrzeli i powiedzieli, tak, to na pewno będzie bohater tej opowieści. Gdyby film nie był o nim. Co pozwala mi właściwie gładko przejść w temat inspiracji. Słuchajcie, w moim odczuciu nie ma absolutnie nic złego w tym, że z jakiejś gry, książki, filmu weźmiecie postać, zaczerpniecie dużą część jej charakteru czy wyglądu i stwierdzicie, że tym gracie. Nie oszukujmy się, wszystko jest kalką kalki. To, co tworzymy teraz, zostało wymyślone już dawno temu. Tylko wiadomo, my dodaliśmy do tego kostki i inne usprawnienia. To są historie, które opowiadamy. Historie, które są w dużej mierze tworzone jako improwizacja. Więc jeżeli macie kogoś tam, zróbcie sobie przykładowo listę postaci, które, które wam się podobały z różnych gier. Weźcie jakieś tam części ich charakterów i do roboty. A jeżeli przykładowo macie grać w świecie, o którym nie macie absolutnie pojęcia, bo jest jakimś, jakiś dziwny, że gracie w lesie i jesteście grzybami magicznymi, które się ze sobą komunikują, usiądźcie z osobą, która prowadzi sesję, niech wam wytłumaczy, poproś o wprowadzenie. Dla nas mistrzów jest to bardzo, no przynajmniej mo- mogę mówić za siebie, jest to bardzo w porządku rzecz, to całe wprowadzenie, opowiedzenie o świecie, o tym, jak te rzeczy wyglądają. I wtedy masz szerszą perspektywę, jak możesz taką postać stworzyć.
Ale rozbudowany temat na temat tworzenia postaci będzie kiedy indziej. Wróćmy do tego całego odgrywania. Jeżeli masz jakieś wątpliwości, różne odczucia, odezwij się do osoby prowadzącej, że czujesz się w taki sposób. To nie jest hańba powiedzieć, że masz gorszy dzień, że czujesz się źle, że cię to stresuje. A jeżeli jesteś mistrzem, powiedz osobom, jak wygląda sytuacja. Bo ludzie nie będą wiedzieć. Jeżeli będziesz grać, że jesteś niesamowity, nic się nie rusza, no to ludzie tak pomyślą. I taka porada na koniec. Nie polecam absolutnie tworzyć postacie, które są bardzo podobne do ciebie charakterem. Będzie ci się ciężko odgrodzić od tego i możesz odbierać rzeczy zbyt personalnie. Podsumowując, jeżeli jest przed tobą pierwsza sesja, nie bój się, będzie fajnie. Jeżeli, jeżeli cię skrytykują i jeżeli będą osoby, które będą cię wyzywać po sesji, coś nie graj z takimi osobami, to, to nie są zdrowi ludzie. <laughs> Myśl o postaci w pierwszej osobie. Mów o niej w pierwszej osobie. Nie kradnij miejsca dla innych, jeżeli jesteś osobą głośną. Pamiętaj, że są też inne osoby przy stole zwyczajnym czy wirtualnym. Inspiruj się wszystkim, bądź cierpliwy, komunikuj się z G M-em lub G M-ie komunikuj się z graczami. To by było na tyle. Dzięki za wysłuchanie i zapraszam serdecznie do podsyłania tematów, o których mógłbym pomówić. Miłych sesji. Cześć.